Czy zemścić się na osobie narcystycznej? Jako terapeuta, który pracuje z osobami doświadczającymi takich narcystycznych relacji, to odpowiem na to pytanie krótko: nie. Zemsta nie jest warta tego kosztu, który poniesiesz. Bo zemsta może dać tobie chwilową ulgę, ale tylko przedłuża emocjonalne zaangażowanie i często przynosi tobie więcej szkody, na przykład w postaci poczucia winy, eskalacji konfliktu, ryzyka. Jakkolwiek na to nie spojrzysz, ponieważ narcystyczna osoba bardzo często wykorzysta Twoją reakcję do odzyskania kontroli lub manipulacji. Więc efekt zwykle jest iluzoryczny. Skuteczniejsze i bardziej długotrwałe jest ustawienie granic, dbanie o własne bezpieczeństwo i odzyskiwanie własnej wartości, czyli proponuję terapię, wsparcie, ewentualnie formalne kroki, na przykład prawne kroki, zamiast osobistej zemsty. Jeśli chcesz odzyskać władzę, to najlepszą zemstą jest spokojne, konsekwentne życie, które pokazuje, że nie kontrolują oni Twojego szczęścia. Więc co, dzisiaj krótko i rzeczowo powiem Wam tak. Zemsta karmi problem. Lepiej jest inwestować energię w granice, odbudowywanie siebie i swoje bezpieczeństwo. Więc zostaw to, zadbaj o siebie i tam skieruj swój wzrok.